Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drogi opacie Mogilski, drogi opacie ze Szczyrzyca, bracia cystersi, kapłani, diecezjalni, zakonni, siostry zakonne, dostojni goście, drodzy, drodzy pielgrzymi, umiłowani w Chrystusie Panu. Dzisiaj my wszyscy zebrani w sanktuarium Ukrzyżowanego Chrystusa w krakowskiej Mogile, a także łączący się z nami duchowo dzięki transmisji radiowej i telewizyjnej, stajemy wobec niepojętej tajemnicy. Wpatrujemy się we wstrząsający wizerunek, wizerunek naszego Pana i Boga, umęczonego, upokorzonego, odartego z szat i przybitego do, do drzewa krzyża. Od dwóch tysięcy lat widok Boga człowieka, patrzącego na ziemię z wysokości krzyża, towarzyszy Kościołowi, wspólnocie uczniów ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana. Krzyż stał się znakiem rozpoznawczym ich wiary, nadziei i miłości. Ale krzyż stał się przede wszystkim znakiem tego, na co zdobył się Bóg, aby ocalić los człowieka, w życie którego zakradło się zło, grzech i śmierć. Bóg nigdy się z tym nie pogodził, bo przecież stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, a więc stworzył go do życia i miłości. Dlatego postanowił odzyskać człowieka, zbawić go, a uczynił to w sposób dla nas niepojęty. Wyjaśnia nam to dzisiaj święty Paweł, pisząc do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, do śmierci krzyżowej.
Syn Boży zstąpił z wyżyn nieba, stał się jednym z nas, upodobnił się do ludzi, stał się orędownikiem i sługą naszych najtrudniejszych spraw. Przyjął na siebie nasze słabości i grzechy, nasze cierpienia i naszą śmierć. Wspominając wolę swego Ojca, swoją odkupieńczą śmiercią i zmartwychwstaniem odniósł zwycięstwo nad mocami zła i śmierci, otwierając nam drogę do pełni życia. Dlatego patrząc na naszego ukrzyżowanego Pana, nie tylko bolejemy z Nim, nie tylko Mu współczujemy, ale przede wszystkim wyrażamy Mu ogromną wdzięczność za to wszystko, co uczynił dla nas i dla naszego zbawienia. Również święty Jan Ewangelista przybliża nam tajemnicę Chrystusowego krzyża. Przytacza słowa samego Jezusa z jego nocnej rozmowy z Nikodemem. Kluczowym słowem odsłaniającym najgłębszą prawdę o krzyżu jest miłość. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna Jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. W tym jednym zdaniu zawarta jest cała Ewangelia, czyli dobra nowina o Bogu, który jest miłością. To właśnie niepojętej miłości Boga do człowieka zawdzięczamy ocalenie i życie. Ta miłość została ukrzyżowana, poddana najwyższej próbie i odniosła ostateczne zwycięstwo. Biblijnym obrazem i zapowiedzią tego, co w sposób nieskończenie większy dokonało się na Golgocie i na Chrystusowym krzyżu, było wydarzenie z życia narodu wybranego, wędrującego po pustyni i zaatakowanego przez jadowitego węża. Dopiero spojrzenie na miedzianego węża sporządzonego przez Mojżesza i umieszczonego na wysokim palu przyniosło ocalenie.
Dlatego również i my przez całe nasze życie wpatrujemy się w znak krzyża, w którym jest nasze zbawienie. Dlatego sami żegnamy się znakiem krzyża. Dlatego błogosławimy znakiem krzyża. Dlatego krzyż towarzyszy nam nie tylko w naszych świątyniach, ale także w naszych domach, w szkołach, w warsztatach pracy, na rozstających drogach i na mogiłach naszych zmarłych. Krzyż wrósł w naszą polską historię, kulturę i tożsamość. Krzyż nikomu nie zagraża. Ukrzyżowana miłość nikogo nie odtrąca, ale przede wszystkim pragnie wywyższyć, podwyższyć, przyciągnąć do siebie. Przez znak krzyża nikogo nie wykluczamy, bo stał się symbolem najwyższej wartości, największej miłości, ogarniającej wszystkich ludzi, będących przecież dziećmi jednego Boga. Co znaczy podwyższenie Krzyża Świętego? Podwyższenie znaczy, że krzyż z narzędzia kary, męki i haniebnej śmierci zadawanej zwłaszcza niewolnikom, stał się nadzwyczajnym darem miłości. Krzyż stał się największym zwycięstwem miłości. Dzisiaj świętujemy to zwycięstwo ukrzyżowanego, ukrzyżowanej miłości, która jest największa, która wyraziła się przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu. Te ostatnie słowa wypowiedział Jan Paweł drugi na krakowskich Błoniach w ostatnim dniu swej pielgrzymki, pierwszej pielgrzymki do Polski, do ojczyzny w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. W pamięci naszego pokolenia i następnych pokoleń pozostanie papież, który z pastorałem w ręku w formie krzyża głosił niezmordowanie swego i, na, i naszego ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana.
Odwiedził sto kilkadziesiąt krajów i wszystkie kontynenty. Docierał do najdalszych zakątków ziemi, aby głosić ukrzyżowaną miłość i zachęcać swych braci i siostry w wierze do przyjęcia tej miłości. Wiemy, że kardynał Karol Wojtyła pielgrzymował wielokrotnie do sanktuarium Chrystusa ukrzyżowanego w Mogile. Wiedział dobrze, że to sanktuarium z cudownym krzyżem jest jednym z żywych, bijących źródeł wiary ludu Bożego, archidiecezji krakowskiej, promieniującym daleko poza jej granice. Dzisiaj dokładnie mija pięćdziesiąt lat od ogłoszenia tutejszej świątyni bazyliką mniejszą. Starsi z nas pamiętają ten dzień. To było dwudziestego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Tytułem bazyliki obdarzył mogilski Kościół święty papież Paweł szósty na wniosek ojców cystersów i metropolity krakowskiego, który głosił tu z tej okazji oraz odpustu Słowo Boże. Nikt nie przypuszczał wówczas, ksiądz kardynał, zwłaszcza on, że po dziewięciu latach przybędzie do Mogiły jako biskup Rzymu, aby pokłonić się Chrystusowi ukrzyżowanemu. Powiedział wtedy: dziękuję Chrystusowi ukrzyżowanemu za to, że znów jestem w Jego mogilskim sanktuarium w Nowej Hucie. Za to, że znów jestem wspólnie z wami, z którymi połączyły mnie całe lata wspólnego budowania Nowej Huty na fundamencie krzyża. I mówił dalej Ojciec Święty: tam, gdzie stawia się krzyż, powstaje znak, że dotarła już dobra nowina o zbawieniu człowieka przez miłość. Tam, gdzie stawia się krzyż, powstaje znak, że rozpoczyna się ewangelizacja. Niegdyś ojcowie nasi na różnych miejscach polskiej ziemi stawiali krzyż na znak, że dotarła już do nich Ewangelia, że rozpoczęła się ewangelizacja i że trwa nienaruszona.
Z tą myślą postawiono też ów pierwszy krzyż w podkrakowskiej mogile. W mogile po raz pierwszy święty Jan Paweł drugi mówił o nowej ewangelizacji. To wyrażenie i kryjący się za nim projekt duszpasterski stał się jedną z przewodnich idei jego pontyfikatu, podczas którego prowadził Kościół w trzecie tysiąclecie wiary chrześcijańskiej. Nowa ewangelizacja jest odpowiedzią Kościoła na, sytu- na sytuację i potrzeby współczesnego świata wobec dokonujących się w niej wielkich przemian, również odchodzenia od Boga, zapomnienia o Jezusie Chrystusie i Jego Ewangelii. Zdajemy sobie sprawę, jak bardzo nowej ewangelizacji potrzebuje Europa, a także Polska, także Kraków i Nowa Huta. Bowiem skarb wiary nie jest nam dany raz na zawsze. Każdy człowiek i każde pokolenie staje przed wyzwaniem i, wykony- i dokonywaniem wyboru. Chrystus nikogo nie zniewala, nikogo nie przymusza. Jego miłość jest bezbronna, nie narzuca się i może być odtrącona, zlekceważona, zapomniana. Ale rodzi się wtedy zasadnicze pytanie, co dalej? W jaki sposób bez Chrystusa człowiek nada swemu życiu sens i ocali swój los na całą wieczność? Drodzy i umiłowani pielgrzymi, bracia i siostry, dzisiaj przychodzimy do naszego ukrzyżowanego Zbawiciela. To jednoznaczny wyraz naszej wiary i naszego wyboru. Wyboru Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i Zbawiciela, za którym pragniemy iść. Pragniemy naśladować Go. Być może nieudolnie, ale szczerze. On jest dla nas drogą, prawdą i życiem.
Zdajemy sobie sprawę, że widok ukrzyżowanego wzbudza w świecie różne myśli, uczucia, reakcje, nie zawsze przyjazne. Już święty Paweł apostoł zauważył, że ukrzyżowany jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Natomiast dla jego uczniów jest mocą Bożą i mądrością Bożą. To bowiem, co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi. A co jest słabsze, słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. Przychodzimy do Chrystusa ukrzyżowanego z naszymi troskami i cierpieniami, także z marzeniami i nadziejami. To wszystko, nasze życie, naszą teraźniejszość i przyszłość składamy dziś u stóp Chrystusa ukrzyżowanego, u stóp Chrystusowego krzyża. Towarzyszą nam dzisiaj intuicje i myśli zawarte w znanej pieśni. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. W tym duchu wsłuchujemy się w słowa Jezusa. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Wziąć swój krzyż, by naśladować Jezusa, to z jednej strony przyjmować to wszystko, co najtrudniejsze w naszym życiu. Ono nie szczędzi nam krzyży, większych lub mniejszych. Ale w najgłębszym sensie wzięcie krzyża to gotowość oddania swego życia, uczynienia z niego daru, przeżywania go w służbie Bogu i bliźnim. W obecnym czasie utrzymującej się stale i groźnej dla całego świata epidemii, patrzymy z nadzieją na krzyż. Tu w mogile, na krzyż.
Jesteśmy wdzięczni służbie zdrowia i wszystkim, którzy trudzą się ofiarne, ofiarnie od wielu miesięcy, chronią nas przed koronawirusem, jego skutkami. Stosując się do, podawan- do podawanych wskazań i poleceń, chcemy współpracować dla dobra nas samych i naszych bliźnich. Ale nie poprzestajemy na tym. Podobnie jak lud wędrujący na pustyni wpatrywał się na wzniesionego wysoko miedzianego węża i szukał w nim ocalenia. Również i my wpatrujemy się dziś w krzyż naszego Zbawiciela, bo ostatecznie w nim nasz ratunek i ocalenie. Zakończmy refleksję nad Słowem Bożym, modlitwą do mogilskiego Chrystusa Ukrzyżowanego. Nasz Panie i Zbawicielu, powierzamy Ci nas samych, nasze rodziny, wspólnoty, środowiska nauki i pracy, naszych braci i siostry, chorych i cierpiących. Powierzamy Ci Kościół i papieża Franciszka. Powierzamy Ci Kościół naszej Ojczyźnie. Powierzamy Ci cały świat dotknięty krzyżem epidemii. Powierzamy Ci naszą Ojczyznę, Polskę, by była krainą dobra, przebaczającej miłości, sprawiedliwości, jedności i solidarności. Ukrzyżowany i zmartwychwstały Panie, Tyś naszą jedyną nadzieją i ocaleniem. Ukrzyżowany i miłosierny Panie, zmiłuj się nad nami. Amen.